Komentarz dnia.
Czyli nie tylko w radiu, ale też w telewizji, na stronie polskieradio kropka p l, na Twitterze, na YouTubie, po prostu wszędzie. Można też oglądać. Maciej Kożuszek w studiu. Dzień dobry.
Dzień dobry Państwu. Dzisiaj moimi gośćmi są redaktor Jakub Pacan, Tygodnik Solidarność i redaktor Grzegorz Łaguna, Superstacja i Wirtualna Polska.
Dzień dobry, witam.
Dzień dobry, witam.
Panowie, dzisiaj postanowiłem, że ominiemy tematy układanek koalicyjnych, które wszystkich publicystów fascynują, ale mnie już trochę nudzą, a wykorzystam okazję, że dzisiaj naprawdę mamy okrągłą rocznicę bardzo ważnego wydarzenia, pięćdziesiąta rocznica lądowania Amerykanów na Księżycu. I chciałem zadać wam takie pytanie trochę głębsze też, dotyczące polityki, ale głębsze. dziesięć lat temu, kiedy no, była czterdziesta rocznica, profesor brytyjski Bruce Charles wysunął taką hipotezę, która potem była szeroko dyskutowana, że na Księżyc już nie latamy nie tylko dlatego, że nie chcemy, ale też dlatego, żebyśmy nie umieli. To znaczy, że w pewnych elementach technologii, w pewnych ambicjach ludzkości nastąpiła pewna dewolucja e, i że nie idziemy do przodu. Jak ty, wy na to patrzycie z tej perspektywy pięćdziesięciu lat? Czy rzeczywiście jest, e, czy nas, mieszkańców mimo wszystko świata zachodniego, czeka jeszcze takie wydarzenie, w którym e, naukowcy razem z inżynierami zadziwią nas tak bardzo, że, że będziemy przecierać oczy ze zdumienia? Czy rzeczywiście cywilizacja zachodnia trochę straciła ambicje i się skupia bardziej na tym, żeby każdy miał G P S w komórce i tak dalej, i tak dalej?
Ja jestem przekonany, że zadziwią nas, ale nie lądowaniem na Księżycu, prędzej lądowaniem na, na Marsie. Już nie bezzałogowym, być może załogowym, bo takie testy trwają, zbiera się już powoli, można powiedzieć, ekipę na ten, na ten wylot. Były już pierwsze rekrutacje, były już pierwsze testy. Kilka firm co najmniej przygotowuje własne projekty załogowych rakiet, które mogłyby na Marsa się udać. To rzeczywiście jest tak, że my na Księżyc nie latamy. Ja nie mówię tego tak zupełnie od czapy, bo tematem się sporo interesowałem swego czasu. Kiedyś w czasach studenckich byłem nawet przewodnikiem w Muzeum Techniki i właśnie w dziale astronautyki i, i astronomii. Wydaje się, że w tamtych latach, w tamtym czasie lot na Księżyc to też było potężnie pod kątem finansowym wymagające zdarzenie, wymagające zadanie, ale wtedy pieniądze nie grały roli, tak? <laughs> Wtedy się, wtedy propaganda była znacznie ważniejsza, pokazanie, że wyprzedziliśmy drugą stronę świata, że potrafiliśmy to mocarstwo, z którym rywalizujemy, czy mówimy tu o Stanach Zjednoczonych, czy o Związku Radzieckim, potrafiliśmy z nim zwyciężyć i, i pokonać je. I to się udało. Oczywiście Związek Radziecki pokonał najpierw Stany Zjednoczone samym lotem w kosmos załogowym, ale później Stany Zjednoczone
Łajka przypłaciła życiem ten lot.
Łajka też, tak, ale Stany Zjednoczone postawiły kropkę na D, więc dzisiaj się musimy zastanawiać nie nad tym, czy nie chcemy latać, tylko po prostu to jest chyba za drogie. Wtedy na te koszty się nie oglądano.
Stany Zjednoczone, Związek Radziecki były w stanie wydać miliardy po to, żeby zrealizować jeden konkretny propagandowy cel. Dzisiaj to się aż tak nie opłaca. Dzisiaj myśli się o tym, co można z tego uzyskać, a uzyskać nie można raczej z Księżyca. Wydaje mi się, że z Marsa jesteśmy w stanie uzyskać więcej pod kątem naukowym, może pod kątem finansowym też.
Jakub Pacan.
Ja myślę, że tutaj jest kilka aspektów. No pierwszy aspekt, faktycznie nasza cywilizacja zaczyna się degradować i no i tutaj no ciśnie mi się na, na myśli, ciśnie mi się ten nasz dziadek, yy, który stworzył tą teorię o cywilizacjach yy, i który mówił, że cywilizacje w pewnym momencie się zaczynają degradować i zwijać. Następuje u nich takie rozprzężenie yy, i fakty, Feliks Koneczny mówię. I faktycznie myślę, że tutaj coś może być na, yy, tutaj coś może być na rzeczy. Natomiast z drugiej strony, yy, czy Europa potrafi się jeszcze tak zmobilizować do tak wielkiego wyczynu naukowego, nie wiem, bo też...
No, Emmanuel Macron, jeżeli mogę wejść w słowo, ostatnio zarzeka się, że założył właśnie taką francuską agencję kosmiczną, która mhm.
Ale to właściwie francuską, bo o to chodzi, że w ramach Unii Europejskiej są pilnie strzeżone różne tajemnice yy, naukowe i na przykład Polska, tak, i Polska na przykład yy, w ramach jednej wspólnoty Unii Europejskiej mimo wszystko yy, z tego wyścigu naukowego unowocześniania technologii była wyłączona jakoś.
pomiędzy państwami.
Niemcy chcą, żebyśmy byli troszeczkę tą gospodarką zależną, żebyśmy nie byli za bardzo konkurencyjni, także być może będzie jakiś projekt, nie wiem, Wielka Brytania, Francja, Niemcy, natomiast no nie ma takiej ścisłej współpracy. To, to nie jest tak, jak wtedy był świat na dwa bloki podzielony, tylko teraz jakby każdy sobie, każdy strzeże swoich tajemnic i tutaj też może być problem, żeby mm, taki projekt podjąć.
Dzisiaj liczy się też pieniądze pod znacznie, znacznie bardziej dokładnie i, i po prostu cały czas myślę, że nie tylko świat, ale każdy poszczególny kraj, także Polska, odpowiada sobie na, na te pytania, czy ważniejszy jest cel ambitny, naukowy, który gdzieś tam całą cywilizację posuwa do przodu, czy jednak powinniśmy się skupić na tych bardziej przyziemnych sprawach, no bo marzymy o podboju kosmosu, a w tym samym czasie w Polsce na milion czy czy dwa miliony osób nie ma dostępu do, do toalety i, i, i po prostu w swoim mieszkaniu musi gdzieś wychodzić na korytarz, musi korzystać z jakichś zewnętrznych wychodków. I to jest, i to, jest to, że, że mierzymy się jednocześnie z wielkością, a z drugiej strony cały czas trzyma nas jednak ta przyziemność, że nie, rozwiązywa- nie rozwiązaliśmy jak do tej pory podstawowych problemów cywilizacyjnych.
No ale też z drugiej strony bardzo do przodu poszła też nauka, no nie wiem, no chociażby te...
No,
Yy, tak.
no właśnie, to też jest tak przecież, że porównując te zdobycze naukowe w końcówce lat sześćdziesiątych z dzisiejszą nauką, to wydaje się, że to powinno być logiczne, że te loty na Księżyc nie powinny nam sprawiać żadnej trudności.
Mhm.
Zresztą są nawet firmy komercyjne. Panowie, przerywam w tym momencie, ja tylko dodam od siebie, że to też jest refleksja, którą warto podjąć.
Za prezydenta Obamy jeden, jeden z głównych programów NASA polegał na tym, żeby prowadzić dialog kulturowy z muzułmanami i uczyć ich o tym, jaki oni wielki wkład wnieśli do matematyki. Myślę, że to trochę pokazuje, że kiedyś NASA dostało, dostało osiem lat na to, żeby rozwiązać taki problem technologiczny, żeby po prostu umieścić człowieka na Księżycu.
Ale to Hindusi akurat.
Dzisiaj patrzymy trochę inaczej, prawda, na te sprawy. Dobrze czy źle. Ale Jakub Pacan mówi o sprawach europejskich. Do nich właśnie teraz przejdziemy. Wczoraj odbywało się ponowne głosowanie w Komisji Zatrudnienia i Spraw Socjalnych w Parlamencie Europejskim. Ponownie została zgłoszona na kandydatkę na przewodniczącą Beata Szydło. Dodajmy, że um, to odbywa się no, w podobnym systemie, jak, jaki znamy z polskiego parlamentu, to znaczy, że komisje niektóre przy, mm, przypadają no, partiom tym największym, no ale każda partia z tych, z tych przynajmniej mających po kilkudziesięciu posłów, każda frakcja, taką jest E K R, dostaje jakąś komisję i właśnie ta komisja miała przypaść w udziale E K R. Ostatecznie mamy taką sytuację, że Beaty Szydło, Szydło nie wybrano, ale jeszcze co ciekawe, nie, jakby głosów, które, głosów poparcia było mniej niż za pierwszym razem. Za pierwszym razem to było dwadzieścia jeden, za drugim razem siedemnaście bodajże. Jak panowie patrzą na tą sytuację i jak rozumiecie to, że Beata Szydło została drugi raz zgłoszona? Czemu to miało służyć, Grzegorz Łaguna?
No, staram się nie używać zazwyczaj ostrych słów, szczególnie jeśli sytuacja nie jest oczywista, ale w tym przypadku to jest niestety kompromitacja i to kompromitacja na, na wielu poziomach, to znaczy przegrać głosowanie na przewodniczącego komisji, będąc jedyną kandydatką i jednocześnie mając tę sprawę ugadaną, bo wszystko na to wskazywało, że, że to jest formalność. We wszystkich niemal innych komisjach te głosowania przeszły bez żadnego problemu. Tutaj nasza kandydatka kandydatka Polski przegrywa dwa razy z rzędu i to jest kompromitacja nie tylko samej kandydatki, to jest kompromitacja też całego sztabu, który ją wystawiał, który powinien zebrać informacje, sprawdzić, jakie są szanse na to, że to głosowanie da się wybrać. Ja naprawdę, wygrać. Ja naprawdę nie wiem kompletnie, co się dzieje.
No ale panie redaktorze, przepraszam, wejdę w słowo, bo czy jakby taka sytuacja się wydarzyła w polskim Sejmie, że opozycja, nie wiem, Nowoczesna, Platforma Obywatelska miała mieć szefa komisji i posłowie PiS, którzy w tej komisji zasiadają, by zagłosowali przeciw temu, żeby on był szefem komisji, to mówilibyśmy o tym, że to jest kompromitacja Platformy i Nowoczesnej?
Wystawianie drugi raz tej samej osoby, mając sygnały, że to się znowu może nie udać, to naprawdę jest, ktoś ładnie napisał, czołganie bardzo poważnego polityka, byłego premiera Polski. To bardzo źle wygląda. To nie kompromituje tylko tej osoby i, i tych osób, które zdecydowały się wystawić premier Szydło po raz drugi, tylko w ogóle nasz kraj. No my w tym momencie jesteśmy rozłożeni na łopatki w głosowaniach w Parlamencie Europejskim. Jednocześnie gdzieś w tle jest ta dziwna sytuacja z poparciem Ursuli von der Leyen, von der Leyen na, e, <laughs> przepraszam, von der Leyen na na przewodniczącą Komisji Europejskiej, z której się za chwilę tego poparcia wycofujemy.
Lejen.
To wszystko jest kompletny chaos i no, ostra ocena z mojej strony, ale, ale kompromitacja dyplomatyczna, naprawdę coś takiego kompletnie nie powinno mieć miejsca. To pokazuje, że ci ludzie gdzieś tam się zupełnie po ciemku poruszają w Parlamencie Europejskim i, i naprawdę jeśli ktoś tam śmiał się w pewnym momencie, że, że wysyłamy ludzi, którzy nie znają języka, nie poradzą sobie, to dzisiaj trochę się mierzymy z taką sytuacją, że naprawdę to ma miejsce, nie radzą sobie i nie będzie dla Polski żadnego stanowiska, żadnego dla Prawa i Sprawiedliwości na pewno. No tak to wygląda.
Znaczy, no, pytanie, czy rzeczywiście się poruszają e, po ciemku, bo ja <laughs> rozmawiając z wieloma politykami, chociażby z Partii Zielonych też w Brukseli, e, usłyszałem takie słowa, że Beacie Szydło bardzo mocno zapamiętano jej wystąpienie właśnie w Parlamencie Europejskim, kiedy broniła reformy sądownictwa w Polsce. Nie zapamiętano jej dlatego, że, że to przemówienie było głupie, tylko że było zbyt e, odważne, tak? Zbyt e, no, kwestionujące politykę aktualnej Komisji Europejskiej, bo niekoniecznie trzeba być antyunijnym, żeby dyskutować z Fransem Timmermansem, prawda?
Antyunijne, antyunijne też.
Redaktor Jakub Pacan.
Znaczy mnie się wydaje, że tutaj się ścierają dwie siły w Unii Europejskiej. To jest siła antyestablishmentowa i siła establishmentowa. I ten E K R, ta nowa Europa, do której też dołączają niektóre kraje starej Europy, ta antyestablishmentowa, myślę, że dlatego wystawili dwa razy z rzędu premier Beatę Szydło, żeby pokazać, że właśnie nie, że my chcemy tą kandydatkę, natomiast ta siła establishmentowa, yy, symbolizująca tą starą Unię Fransa Timmermansa i tą, bo za tym się oczywiście też yy, z tym się wiążą, za tym stoją określone ideologie. No tutaj mamy z jednej strony to superlewicowe superpaństwo i te lewicowe ideologie, a z drugiej strony tą nową Europę bardziej też związaną ze Stanami Zjednoczonymi. Ja myślę, że tutaj tylko o to chodzi i dlatego mi się wydaje, że po prostu została utrącona ta, ta kandydatura dwa razy. To po pierwsze. Po drugie, no to też jest tak, jak w Unii Europejskiej się uciera stanowiska, my widzimy tylko to, co jest efektem, natomiast tam trwają zakulisowe rozmowy i po dziesięć razy są zmieniane zdania. Tam są różne wpływy i dlatego to się może wydawać tak nielogiczne, że tak jak z Ursulą von der Leyen. Natomiast według mnie to jest normalne akurat, bo, bo nieraz tak wygląda wybieranie nawet często stanowisk w Unii Europejskiej, więc Beata Szydło to mnie się wydaje, że to jest odrzucenie przede wszystkim ideologiczne. A dzisiaj jeszcze słuchałem w radiu, które jest bardziej lewicowe, sprzyja opozycji. Jedna z czołowych dziennikarek lewicowych mówiła, że, że to jest po prostu zemsta na, na Beacie Szydło. Za to właśnie, za te wystąpienia,
Nie, tutaj,
No
które...
tutaj zgoda, tutaj zgoda.
ale bo e, nawiązując jeszcze do wypowiedzi redaktora Łaguna, ja się zastanawiam, czy to nie jest trochę zbyt łatwe podejście, że zakładamy, że ktokolwiek rządzi w Polsce, ale że rządzący nie mają pojęcia, jak się zachować. To, to jest trochę taka...
Nie, ja mówię, że to są tarcia wewnątrz tam.
E, tak, ale chodzi mi o to, właśnie chciałem zadać tego pytanie, czy, czy panowie widzą, jeżeli uznamy, że rzeczywiście ceną za to, że tak ostry opór postawiliśmy Fransowi Timmermansowi, jest to, że chociażby no, dochodzi do takich sytuacji, które redaktor Łaguna nazwał upokorzeniem, ale na pewno nie są dla Polski korzystne.
To czy jakbyśmy cofnęli się do tej, tej sytuacji, gdy rozmawialiśmy o przywództwie Komisji Europejskiej, to rzeczywiście był jakiś lepszy scenariusz, który można było wybrać. Na przykład Frans Timmermans na czele Komisji Europejskiej, ale za to Beata Szydło w, no, w jednej z komisji Parlamentu Europejskiego. Czy to jest lepszy, lepsza opcja?
Problem polega na tym, że nasz rząd prowadzi politykę, w której nie ma tych lepszych opcji. Ja to rozróżnijmy, bo tutaj po, połączyli panowie dwie sprawy, które w zasadzie są oddzielnymi sprawami. Jedna rzecz to jest to, że rzeczywiście to jest zemsta za antyunijne podejście, czy też za podejście przeciwne Komisji Europejskiej, za problemy z praworządnością, wszystko to w sprawie których interweniował tematów Frans Timmermans. A druga sprawa zupełnie inna to jest to, czy nasi europosłowie potrafili przewidzieć, że coś takiego może się drugi raz wydarzyć, bo to kompromituje na arenie międzynarodowej. Jeśli dwadzieścia siedem do jednego mieliśmy takie głosowanie swego czasu Jacek Saryusz-Wolski kontra Donald Tusk i taki był wynik tego głosowania, to poszło na całą Unię Europejską, to też było kompromitujące. To znaczy to wzbudza śmiech. Przegrana tak duża, teraz mamy drugą z rzędu też porażkę, więc to jest jedna sprawa, że nie byli w stanie tego przewidzieć. Może trzeba było wystawić Elżbietę Rafalską, może trzeba było poprowadzić więcej zakulisowych rozmów i zastanowić się, czy w ogóle w tej komisji ta kandydatura ma sens. A właśnie druga rzecz to jest to, że to jest zemsta za w zasadzie wystąpienia, które miały miejsce rok temu, dwa lata temu i trzy lata temu. I żeby było śmieszniej, to nie jest związane tylko z praworządnością, tylko z tym, że, że były problemy w Trybunale Konstytucyjnym, Trybunale z ustawą o sądownictwie. To są też rzeczy symboliczne. To, że Beata Szydło podejmowała decyzję, żeby flagi Unii Europejskiej zniknęły z Kancelarii Prezesa Rady Ministrów w czasie konferencji prasowych, to, że mówiła o jakimś europejskim szaleństwie, używała, używała, skończę tylko, używała słów i retoryki, która się bardzo w Unii Europejskiej, w Parlamencie Europejskim nie podoba i dzisiaj to jest tak naprawdę konsekwencja tych zdarzeń i, i jej osobista, bezpośrednia, jako, jako byłego premiera rządu.
Tak, ale nie wydaje się... Ale chyba w Parlamencie Europejskim mimo wszystko zasiadają dorośli ludzie, którzy nie powinni się obrażać na nikogo, że, że ten polityk im się nie podoba, który polityk, przypomnijmy, dostał osiemset tysięcy, jeden z najlepszych wyników w Europie. Czy to jest tak, że my traktujemy jakby resztę Europy jako jakichś takich pełnych urazów, prawda, no trochę nastolatków, których nie trzeba denerwować, prawda, bo oni potem będą się na nas mścić. No to nie jest chyba podejście, które powinniśmy stosować.
No ale spójrzmy na Niemcy. No, Angela Merkel postanowiła, że po prostu wszystkich uchodźców, jak tylko, kto tylko chce, wpuści do całej Europy i nikogo absolutnie nie pytała się o zdanie. Kiedy polska premier powiedziała, że się na to nie godzi, no to teraz co? No to teraz to jest jej wina i, i należy się na, na niej za to mścić. A może no, trzeba wrócić właśnie do Angeli Merkel. No ona się, Niemcy się nikogo o zdanie tak naprawdę w Unii Europejskiej nie pytają. Nikt się na nich nie obraża z tego powodu.
Ale traktuje się po prostu polską teraz reprezentację Beatę Szydło w taki sposób trochę jak traktuje się brexitowców z Wielkiej Brytanii, to znaczy oni są izolowani, oni są uznawani za jakąś awangardę.
Ale to... To pytanie jest takie, czy to jest mhm. coś, co jest kompromitacją tych, tych, tych europosłów, czy to jest kompromitacja Unii Europejskiej? No bo w pewnym sensie no to przeczy jakiejś zasadzie.
Gdzie ta wspólnota jest?
Eee...
Ale właśnie, jak chcemy uczestniczyć w tej zabawie, wcześniej użył redaktor prowadzący takiej analogii do, do polskiego parlamentu, ja użyję analogii do, do firmy, organizacji, w której chcemy uczestniczyć. Przychodzimy w jakiejś firmie pracować i fajnie sobie chcemy pracować na miejscu, ale jednocześnie jak wracamy do domu, czyli do naszego kraju, to tam mówimy, Boże, jak ta firma jest źle zarządzana, może trzeba z niej wyjść, jest to bez sensu i tak dalej, więc ja wiem, ale
Nie, tylko już musimy kończyć, ale ja tylko dodam, że Unia Europejska jednak nie jest korporacją, która Polaków zatrudniła w roli pracowników, tylko jesteśmy partnerami w tej firmie i powinniśmy być w ten sposób traktowani.
oczywi- oczywiście, oczywiście.
Panowie, kończymy. Jakub Pacan, Tygodnik Solidarność, Grzegorz Łaguna, Wirtualna Polska i Superstacja byli
Dziękuję bardzo.
Dziękuję bardzo.
moimi gośćmi. Maciej Kożuszek, to był komentarz dnia. Dziękuję.
Był to komentarz dnia.